Przebaczam całkowicie wszystkim i zwracam wolność wszystkim, którzy nauczyli mnie żyć i działać bez czułości. Przebaczam całkowicie sobie, że stałem się kiedyś nieczuły dla bliskich, dla rodziny, a nawet dla samego siebie. Przepraszamy wszystkich, dla których czułość była niedostępna przez nasze myślenie i przez nasze działania. Pozwalam, aby czułość ogarnęła i zaopatrzyła mnie i innych z uśmiechem, przytomnie, bezpiecznie, niewinnie. Przebaczam sobie chęć do kurczowego trzymania własnej czułości tylko dla siebie, tak aby z nikim się nią nie podzielić. Przebaczam wszystkim, którzy moje skąpienie czułości dla siebie i dla innych sugestywnie przedstawiali jako cenne i jako wartościowe. Przebaczam całkowicie sobie oraz wszystkim, którzy oddzielili mnie od czułości, wszystkim, przez których nie jest mi jeszcze dane doświadczać czułości. Przebaczam całkowicie sobie oraz wszystkim, przez których czułość stała się dla nas podejrzanym, niejasnym zjawiskiem, ukrytym nie wiadomo gdzie i nie wiadomo przez kogo. Przebaczam całkowicie wszystkim, przez których moja własna dusza nie okazywała mi czułości, unikała czułości wobec mnie. Przebaczam sobie to, że symulowałem choroby, cierpienia i troski, aby doświadczyć czułości od innych. Pozwalam sobie innym przyglądać się czułości przytomnie, bezpiecznie, niewinnie. Przebaczam całkowicie wszystkim fałszującym czułość, mieszającym czułość z jej podróbkami, z placebo. Przebaczam całkowicie wszystkim, przez których pamiętam czułość jako incydent, pojawiający się kiedyś, który bardzo szybko zaniknął. Przebaczam wszystkim i zwracam wolność wszystkim kupczącym czułością, podróbką czułości, namiastką, zamiennikiem czułości. Przebaczam też wszystkim okazującym czułość w dawkach homeopatycznych i wszystkim czekającym na to, aby zabrać mi moją własną czułość, aby ją zablokować, sprzedać lub zniszczyć. Pozwalam sobie patrzeć na czułość zawsze spokojnie, bezpiecznie, niewinnie. Przebaczam całkowicie sobie oraz wszystkim, przez których czułość była mi nieznana i nadal pozostaje dla mnie cechą, uczuciem bez praktycznego zastosowania. Przebaczam całkowicie wszystkim i zwracam wolność wszystkim, którzy udają czułość wobec mnie oraz wszystkim, którzy za okazaną czułość żądają zapłaty gotówką lub materialnymi darami. Nie muszę bać się czułości, nie muszę chronić się przed czułością, nie muszę okopywać się na froncie walki z czułością, z miłością, z radością istnienia. Nie muszę być bojownikiem zwalczającym czułość w sobie i czułość okazaną mnie przez innych.
Przebaczam sobie to, że czułość przez moje działania szła do mnie wyboistą i bardzo krętą, długą drogą. Przebaczam całkowicie sobie oraz wszystkim, którzy przemieniali naszą okazaną czułość w bolesne dla nas doświadczenia, przez których nasza czułość znikała w otchłani lub powracała do nas okaleczona, zbrukana, nieprzytomna. Przebaczam całkowicie wszystkim i zwracam wolność wszystkim, przez których czułość była dla mnie niedostępna. Pozwalam sobie innym przyglądać się czułości przytomnie, bezpiecznie, niewinnie. Przebaczam całkowicie wszystkim i zwracam wolność wszystkim, którzy zwodzili mnie na pokuszenie, odciągając mnie od czułości, od miłości, którzy sobą zasłaniali czułość i miłość, którzy fałszywie tłumaczyli się za samą czułość lub równie fałszywie występowali w jej imieniu. Pozwalam sobie zaprosić czułość do siebie, ugościć tak, aby zechciała pozostać ze mną na zawsze. Przebaczam całkowicie wszystkim i zwracam wolność wszystkim, przez których uwierzyłem, że czułość przypisana jest tylko do osób mających określone zajęcia lub zawody, do specyficznych cech charakteru, do urody, do osób chcących czegoś w zamian, do osób określonej płci, rasy, koloru skóry. Przepraszam wszystkich, którzy przez nas nauczyli się żyć i działać bez czułości i bez miłości w sercach. Przebaczam całkowicie wszystkim i zwracam wolność wszystkim, którzy udawali czułość wobec mnie, gdy gotowali się wewnętrznie w odmiennych nastawieniach, świadomie szykując mi stresy, awantury, rozmaite utrapienia i niekończące się cierpienia. Pozwalam zawsze samej czułości, aby ona patrzyła na mnie ufnie, bezpiecznie, niewinnie. Przebaczam całkowicie sobie oraz wszystkim, przez których czułość i miłość w rodzinie, w relacjach z rodziną parzyły mnie i odrzucały. Przebaczam całkowicie sobie oraz wszystkim, przez których czułość i miłość w relacji małżeńskiej, w relacji z rodzicami, z dziećmi, dalszymi krewniakami miała u mnie różne zamienniki, braki, zatory, że miała też niewłaściwe kolory. Przebaczam całkowicie wszystkim opozycjonistom, przez których mój dostęp do czułości był ograniczony lub zupełnie niemożliwy. Jestem otwarty na trwałe, niewinne, bezpieczne doświadczenie, na przejawienie czułości i urzeczywistnianie czułości. Pozwalam sobie innym, aby czułość była trwałym odczuciem i doświadczeniem, abyśmy sami oraz inni obok czułości mogli zawsze przejawiać wszelkie twórcze, pozytywne, przytomne cechy i odczucia.
Przebaczam całkowicie wszystkim i zwracam wolność wszystkim, przez których czułość rozumiałem jako groźną minę, ukrytą głęboko, jako niebezpieczne zjawisko mogące zaszkodzić w nieoczekiwany sposób. Wybrałem czułość wzmocnioną przez miłość jako stały element i stałe odczucie mojego istnienia. Cofam przez Boga wszystkie udzielone kiedykolwiek moje zgody, zezwalające komukolwiek na fałszowanie czułości kierowanej wobec mnie, zgody wyrażonej na podmienianie czułości na inne negatywne cechy, przeżycia, na szkodliwe intencje, szkodliwe oczekiwania. Przebaczam całkowicie sobie oraz wszystkim, przez których znieczulica ogarnęła mnie, moje życie, przez których zobojętniałem na pozytywne doznania, na pozytywne relacje, na szczęście cudze i własne. Zawsze zyskuję, przyjmując czułość, a zatem pozwalam zawsze Bogu i wszystkim kochającym nas, aby zawsze okazywali czułość, a sobie pozwalam okazywać czułość wobec wszystkich bliskich, wobec Boga oraz wobec własnej duszy. Przyjmuję czułość i sam swoim bliskim daję czułość z jej nieodstępnymi towarzyszami, z radością istnienia, z miłością Boga, z boskim zaopatrzeniem we wszystko, co jest najlepsze, niewinne i twórcze.